Wracasz do domu po długiej podróży, masz pełny ekwipunek itemów, nie chce ci się niczego segregować do skrzynek, więc ten mod jest dla ciebie. Inventory Auto Deposit. Mod pozwala na przenoszenie za pomocą lekternu przedmiotów do najbliższych skrzynek oraz łączenie tych przedmiotów. Jeśli grałeś, grałaś w Terrarię, to doskonale wiesz, o co chodzi. Nie musisz chodzić do każdej skrzynki i szukać, gdzie co leżało, żeby to ładnie ułożyć. Ten mod zrobi to za ciebie. Musisz mieć workbench, wystarczy pierwszy level, przechodzisz do zakładki Tinkering i robisz coś takiego jak Inventory Lectern. Stawiasz go w promieniu kilkunastu kratek od swoich skrzynek. To mówię od razu, że można zmienić w konfigu, więc ten radius można zmniejszać lub powiększać. Polecam sobie to powiększyć na przykład do czterdziestu pięćdziesięciu kratek. Działa to również na serwerze. Jestem aktualnie na serwerze i działa wszystko perfekcyjnie. Więc stawiam sobie akurat w tym miejscu ten lectern. Mam dookoła wszystkie skrzynie. Otwieram to pod F i załóżmy, że chcę sobie te patyki zdeponować. Klikam Deposit i automatycznie te patyki trafiły do jakichś patyków, które w którychś z tych skrzyń się na pewno znajdują. Jest to naprawdę bardzo proste, ułatwia życie i polecam każdemu spróbować pobawić się tym modem. Mam nadzieję, że następne aktuali-, aktualizacje będą coraz lepsze i będzie wiele poprawek i udogodnień do tego moda. Bądź może dostaniemy moda podobnego, który jest dużo lepiej zrobiony. Na ten moment mamy takie coś i nie narzekam. Kolejny mod jest bardzo podobny do tego poprzedniego. ChestRangeMod. Odpowiada za zwiększanie zasięgu, w jakim craftingi mogą wyciągać materiały z pobliskich skrzyń. Załóżmy, że standardowo jest dziesięć kratek, więc jeśli od workbencha jest skrzynka na odległości dziesięć kratek, to można bez konieczności wyciągania przedmiotów do swojego ekwipunku stworzyć jakiś przedmiot. Natomiast jeśli załóżmy położymy tę skrzynkę o jedną kratkę dalej, to już skrzynka tego przedmiotu nie będzie widziała i będzie mówiła, że brakuje nam jakiegoś przedmiotu, choć tak naprawdę on w naszej bazie się znajduje. Ten mod odpowiada właśnie za zwiększanie zasięgu, z jakiego craftingi mogą pobierać materiały z pobliskich skrzynek. Również można skonfigurować tego moda pod siebie, żeby ustawić własny zasięg. Kolejnym bardzo przydatnym modem jest OreSight. Powoduje, że wszystkie złoża w grze, takie na przykład jak kobalt czy żelazo, podświetlają się w nocy. Więc jeśli jesteśmy w ciemnej jaskini, gdzie nie ma żadnego światła, bardzo łatwo jest nam przez to dotrzeć i dostrzec w ogóle z odległości jakiekolwiek złoże. Zobaczcie, że tutaj jest kobalt, ja bym go prawie w ogóle wcześniej nie zobaczył. Teraz widzę go nawet z daleka. Naprawdę bardzo przydatna modyfikacja Quality of Life. Przypomina mi to dosłownie tekstur paki z shaderami, które były w Minecrafcie, które dosłownie robiły to samo. Nadal zostajemy w temacie złóż. Tym razem chodzi o moda Lucky Miner. Ten mod powoduje, że po wykopaniu jakiejś rudy obok niej może się pojawić dodatkowa kolejna. Jest na to niewielka szansa, dlatego nie zawsze to działa. Ale powiem wam, że gdy już działa, to naprawdę będziecie zadowoleni.
Widzicie, pojawiła się kolejna. Wcześniej jej tutaj nie było. I od niej może pojawić się kolejna, kolejna, aż w końcu szanse się wyczerpią. Czasem naprawdę z dwóch, trzech sztuk może zrobić się siedem, osiem, a czasem może być tak, że w ogóle nic wam dodatkowego się nie pojawi. Kolejny mod to Advanced Item Info. Jest to naprawdę bardzo przydatny mod. Dzięki niemu dowiecie się o wszystkich przedmiotach, jakie znajdują się w grze. Możecie wyszukać, znaleźć każdy przedmiot, jaki znajduje się w grze, dowiedzieć się, jakie ma I D, z czego dropi bądź nie, jaki potrzebujemy na przykład kilof, żeby coś wydobyć, bądź różne inne narzędzia, et cetera, et cetera. Jak to sprawdzić? Wpisujemy slash A I I, to jest skrót od Advanced Item Info. I dajemy Enter i odpala nam się to miejsce. Możemy wpisać tutaj w wyszukiwarce na przykład wood i wyskoczy nam wszystko ze słowem kluczowym wood, czyli drewno. Kolejny mod to Better Modlist. Odpala się go komendą slash modlist. Wyświetlają nam się wszystkie zainstalowane mody, jakie aktualnie mamy do Hytale'a. Możemy również niektóre mody wyszukiwać, jeśli mamy ich naprawdę dużo, a nie chce nam się scrollować. Jest to naprawdę bardzo przydatne narzędzie. Serdecznie dziękuję za uwagę, mam nadzieję, że materiał się spodobał. Jest w takim bardziej starym stylu YouTube'a. Jeśli tak, to zostaw łapkę w górę. Jeśli możesz, również to subskrypcję z dzwoneczkiem. Nie zapomnij skomentować, powiedzieć, co było fajne, co było niefajne w tym filmie. Jestem otwarty na wszelką krytykę. Bardzo się cieszę, że teraz mogę takie materiały nagrywać. Przypomina mi to czasy, kiedy zaczynałem grać jako dzieciak w Minecrafta i również takie filmy robić, tylko zupełnie na innym kanale, ale o tym więcej już nie będę gadał. Jeszcze raz dzięki za uwagę i do usłyszenia w następnym materiale. Siemano.